Witam Was serdecznie, ja jestem Almighty Mike i dzisiaj zajmiemy się grą, która nazywa się Dino Storm. Jest to gra wyprodukowana dość niedawno, dosłownie dzień, dwa dni po premierze. Wyprodukowała ją firma Split Screen Studios. Jak widać, to jest taka gra niezbyt zachwycająca swoją grafiką, ale może fabuła bądź misje będą trochę bardziej ciekawsze. Tak jak widać, świat jest bardzo rozbudowany. Gra zajmuje dość niewiele, z tego względu, że sam instalator zajmuje tylko i wyłącznie 16 MB, a gra odpala się normalnie w okienku na pulpicie. Możemy sobie po prostu za pomocą tej nawigacji zmienić ustawienia, a potem z powrotem wejść do full screena. Grafika, tak jak widać, jest niestety na najwyższych detalach, bo to jest gra, można powiedzieć, aka flashowa, także niezbyt będzie zachwycać. Dobra, to przejdźmy do sedna. Przy rozpoczęciu gry, jak widać, mamy dwa typy chodzenia. Możemy się poruszać za pomocą klawiszy WASD bądź stricte myszką, używając lewego przycisku myszy. Prawym przyciskiem myszy zaś obracamy się dookoła. Tak, na tym polega główne sterowanie. Tutaj widzimy, mamy jeszcze takie tutoriale mówiące o tym, co nas czeka i takie różne podpowiedzi co do tej gry. Gra może niezbyt zachwyca, jak na pierwszy widok, ale jak na swoje wymagania oraz na swoją wagę to jest całkiem, całkiem, można powiedzieć, przyzwoita. Po raz pierwszy zalogowałem się do tej gry dosłownie przed chwilą. Jestem tutaj z tego względu, że chcę wam mniej więcej opisać pokrótce, jak może to wyglądać i czy warto w to grać. Tutaj jak widzimy, mamy questa. Jakaś pani Homer Simpson każe nam napić się wody z koryta. Dobra, bardzo ciekawe. Taki, można powiedzieć, krótki wstęp, żeby zadbać o swojego dinozaura. Właśnie, co nas może tutaj zadziwić, będziemy jeździć na dinozaurach. Jest ich chyba 7 rodzajów z tego, co czytałem. Od tych naszych nosoro dinozaurorożców po tyranozaury. Jest bardzo dużo dodatków związanych z dinozaurami. Próbujemy się tu napić. Jest. Lewym przyciskiem myszy wchodzimy w interakcję z różnymi tutaj przedmiotami. Jak widać, zadanie ukończone pomyślnie. Teraz mamy pogadać z jej kolegą, znajomym.
Niebieskie łapki, które widzicie na ekranie. Głównie chodzi o to, że te niebieskie łapki to jest marker, w którą stronę mamy podążać, żeby dostać się do naszego obiektu zadania. Jak widać, tutaj pan ma takiego ładnego psa. Musimy z nim pogadać teraz. Porozmawiaj. Nowe zadanie. Mamy atakować enteledonty. Odgonić się. No jasne, że mu pomożemy. <clears throat> Tutaj krótki interfejs. Wciskamy i mamy ekwipunek. Chyba no, było na tyle. Tutaj u góry w prawym górnym rogu mamy ustawienia, które możemy sobie zmienić. Jak widać, grafika najwyższa, średnia, najniższa, język polski. Jest bardzo dużo języków do wyboru, także gra nie ogranicza się tylko do angielskiego i polskiego. Oraz ustawienia audio. Ustawienia audio mamy jakoś tak mniejsze, żeby nie było dobrze słychać. Tutaj mamy też złote monety, to jest stricte sklep, można powiedzieć, jak w Metinie. Kupujemy złote monety i po prostu kupujemy za to lepsze ulepszenia. Tutaj mamy zaś taki panel pomocy. To jest to samo, co nas spotyka zaraz przy odpaleniu gry. No i to chyba to wszystko. Jak na razie, teraz zajmiemy się troszkę grą. W międzyczasie jeszcze będę starał się powiedzieć. Dużo wyczytałem na temat tego, że do każdego dinozaura możemy sobie używać tak zwane implanty. Implanty te nam zapewniają różnego rodzaju ulepszenia dla naszej bestii, począwszy od tego, że będzie ona miała więcej życia, kończąc na tym, że będzie zadawała więcej damage'u. No to takie można powiedzieć typowe enchanty, jak to woli to nazwać. Także gra w tym względzie, można powiedzieć, jest rozbudowana. Mamy dużo opcji. Możemy wybierać też między broniami. Z tego, co wyczytałem, jest jakaś strzelba, karabin, wyrzutnia rakiet połączona z shotgunem. Także ciężko mi jest to opisać. Na pierwszy rzut oka na razie, z tego co widzę, mamy taki mój profil, tak, mój profil. Mamy dinozaura, strażnika i moja broń. <clears throat> Moja broń to jest hammer, czyli ten taki, można powiedzieć, pseudo-shotgun. Dinozaur. Dinozaur, którego mam, to jest celowy, początkowy dinozaur każdego z nas. Potem będzie możliwość sobie wybrania. Tutaj mamy, jak widać, miejsce na implanty. Oraz nasz dinozaur ma dwie umiejętności. No i strażnik, tak. To sobie możemy na początku wybierać. <clears throat> Kolor skóry dinozaura. Tutaj możemy sobie wybierać typ ubrania i tak dalej. Postać była robiona randomowo tylko ze względu na pokazanie gry, także nie angażuję się w to jakoś bardziej.
Lecimy dalej. Nie no, tu jest postęp. Zaatakuj brontopsy. Jakie brontopsy? To jest gdzieś tutaj? Nie, to dalej. Dobra. Tutaj widać mamy ciągle jakieś tutoriale dotyczące tego, co zbieramy i nasze umiejętności bojowe oraz przedmioty. Tak, scrollem myszki zmieniamy sobie jakby kąt patrzenia postaci, można też oddalać. Także to też jest bardzo przydatne, bo widać w tym momencie nic nie widzę, a sobie zmienię kąt myszki i w tym momencie normalnie widzę co i jak. Brontopsy, brontopsy. Jest tutaj taka fajna sprawa, ponieważ mimo tego, że nasza postać strzela z dinozaura, do tego możemy używać umiejętności naszego pupila w tym samym momencie, więc można powiedzieć, że troszkę zwiększamy DPS, czyli Damage per Second. Także jest to taki, można powiedzieć, dość rozwinięty combat. Tutaj mamy jakieś mikstury uzdrawiające, które dostaliśmy chyba po pierwszym naszym wykonaniu misji. I lecimy dalej. Kolejna misja. Zaatakować bandytów. Jak widać, idzie kiepsko na kiepsko. Taki rząd, taki biznes. Jak widzimy, tutaj jest dużo graczy różnego pochodzenia. Anglia, Ameryka. Co to jest? Może morderca jakoś. Dobra, teraz przez chwilę włączymy większe audio. Będziecie mogli się bardziej zapoznać z głosem w grach. Tak jak widać, system questów jest dość, można powiedzieć, taki fajnie zbudowany, ponieważ nie zbieramy lota stricte z bandytów, tylko po prostu oni upuszczają przedmioty, które musimy sobie podnieść. Na tym to się kończy. Moim zdaniem to jest takie dość dziwaczne rozwiązanie, ale prawda, w świecie MMO chodzi też głównie o to, żeby odkrywać nowe takie widzimisię. Coś tu mamy zrobić. Pogadać z panem. Dać mu pasy, tak. Broń, którą on ma w ręce, jak możecie zauważyć, to jest Peacemaker, czyli taka pseudo-snajperka zrobiona pod tą grę. Takie dziwne dość połączenie, ponieważ mam tutaj połączenie kowbojów oraz dinozaurów, dwie różne epoki, ale niczym to w sumie nie przeszkadza. Jak widać, duże zainteresowanie, tu mamy kolegę jakiegoś z Polski. Dobra, uciekamy, bo jeszcze będzie prosił o itemy. To był chyba koniec naszego wstępu, prologu. <clears throat> Bo teraz chyba przeniesiemy się troszeczkę dalej. Bardzo, bardzo ciekawe lagi, można powiedzieć. Oddamy escape, bo mi komputer wybuchnie. Tak, jak myślałem, to był koniec takiego naszego prologu, wstępu, który miał nam mniej więcej pokazać, na czym ta gra się udziela. Jesteśmy przy naszą kartę, widzę bardzo. No to lecimy dalej, no jak widać, tu jest nasze pierwsze jakieś miasto. Bardzo wyglądowo przypomina Undercity albo Coruscant z Star Wars The Old Republic. Jak widać, świat jest taki nawet fajny, no jak na takie wymagania grafika jest dość okrojona, ale nie wygląda to źle, no przypomnijmy sobie gry sprzed kilku lat, które pomimo tego, że ważyły nawet po 2 giga, wyglądały okropnie, nawet gorzej od tych gier, więc to jest jednak postęp, że można zmieścić tak bardzo rozwiniętą grafikę w tak dosłownie kilku drobnych megabajtach. To jak widać, no tu nic nie ma. Porozmawiamy z tym chłopaczkiem, zaoferuję pomoc. Mam śledzić to zadanie. Co on tam chce jeszcze z tym krzykiem? Co krzyczysz na mnie? Jakieś świeże ryby mam przynieść. Szczerze powiedziawszy, oceniając tą grę krytycznym okiem, to nie jest to gra warta takiego zainteresowania na dłuższą skalę. W sumie to fajna jest przygoda, naprawdę spotkać się z takim czymś i zrobić przynajmniej recenzję o tym. Ale tak szczerze mówiąc, to jest taki, można powiedzieć, zabijacz czasu. No nie widzi mi się ta gra na dłuższą metę. Nie tylko ze względu na dziwne sterowanie tej postaci, może też na grafikę i cały ten wymysł. Nie kręcą mnie, szczerze mówiąc, gry połączenie kowbojskich z dinozaurami, bo tak czy siak nie przypadam za takimi grami bardzo fantasy.
Co by tu jeszcze popatrzeć? Przejdziemy się troszkę do miasta, no bo nie będę robił cały czas misji, bo chyba wiadomo, jak się misję robi, bierze się zadania i wykonuje polecenia, ale mniej więcej chcę was zapoznać z tym tutaj całym okręgiem. Myślę, że na moim kanale YouTube też pojawi się więcej recenzji, ponieważ one są robione pod patronatem serwisu MMO24, przepraszam, mmorpg24.net, na którym jestem redaktorem, także więcej nowych pozycji, które znajdą się w bazie, będą na pewno ukazywane też na moim kanale YouTube. Także będziecie mogli sobie swobodnie zobaczyć, jak gra wygląda. I trochę o niej posłuchać, zanim podejmiecie się wyzwania ściągnięcia tej gry i spróbowania o własnych siłach, bo jak wiadomo, no nie każdą grę warto ściągać po prostu. Okazuje się, że to jest całkiem coś innego, niż widzimy na screenshotach. No ale z tym to może być inaczej, no gra tak moim okiem ocenię to na grę może dla 14-latków, no może troszkę niżej, no bo jak widzicie, no nie bardzo mi się widzi 20-latek grający w kowboja na dinozaurze. Także w tym odcinku myślę, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że chociaż trochę was zapoznałem z światem Dino Storm. I myślę, że przekonałem was chociaż trochę, żeby próbować czy nie próbować, no bo jak wiadomo, każdy ma inne gusta, więc na ten temat nie możemy tutaj rozmawiać, czy ta gra mi się bardzo podoba, czy mi się nie podoba. No ale tak jak mówię, no jak dla mnie to ta gra to nie jest zbyt świetny wymysł, jak na dłuższy czas, także serdecznie was pozdrawiam. Zachęcam do subskrypcji, oceniania oraz komentowania pod filmami. Może sami będziecie mieli jakieś propozycje co do tego, jakie gameplaye byście chcieli zobaczyć i w miarę moich możliwości mógłbym to zrobić. To by było na wszystko. Ja jestem Almighty Mike i pozdrawiam was serdecznie. Cześć!